A is for B is for
Atencjonu! Byle jakiego wina to ja nie kupuję.
C is for
Cześć!
D is for
Dobrze, żeśmy się na buraków nie trzaskali, nie?
E is for F is for G is for
Eee... Flachy. G T trzy R S.
H is for
Hmm?
I is for
I co? I co? Moto Wojtek potrafi, kochani!
J is for
Jest dobrze, jest dobrze, kochani.
K is for L is for M is for N is for
To może być tak czarny. Lokowanie produktu. Mm. Nadjeżdża Cezar na koniu!
O is for
O legendarnej firmie japońskiej.
P is for
Pokaż skutera, pokaż skutera.
R is for
Reklamują właśnie nasz kraj nad Wisłą.
S is for
Starożytna droga Via Appia Antica.
T is for
Te wspaniałe kroksy to właśnie ja.
U is for W is for
Ukraińcy. W sumie to bym zmieścił to wszystko do ust.
Y is for Z is for
Yy... Za bardzo trochę żeśmy się strzaskali.